Właśnie, trenerze, znaleźliśmy się w takiej sytuacji, w jakiej się znaleźliśmy. Trzecia liga y, nie zostanie dokończona. Jak pan ocenia tę decyzję?
Myślę, że to jest decyzja słuszna, i która powinna być już zdecydowanie wcześniej podjęta, bo nie było żadnej możliwości ani perspektyw też, by dokończyć na naszym poziomie trzecioligowym rozgrywki. To jest dobra decyzja, bo teraz wracając, dogrywając ligę, to takie by było wszystko szarpane, myślę, że na bardzo dużym natężeniu i także ryzyku. A co do samej formy, no wiadomo, jeśli są nagrody, uważam, to też powinny być kary i ja nie jestem przeciwnikiem żadnych z drużyn, które były w strefie spadkowej, tylko patrząc tak na przyszłość, przez taki gest, że nie ma spadków, w przyszłym sezonie będzie zdecydowanie trudniej się utrzymać drużynom walczącym o utrzymanie, nie, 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 nie mówię teraz o awansach, ze względu na to, że, że jest, będzie więcej meczów, więcej drużyn spadkowych i trzeba pamiętać o tym, że jeszcze mogą trzecią ligę, nie daj Boże, zasilić e, drużyny z drugiej ligi. I się może okazać, że trzeba będzie zająć e, w pierwszej dziesiątce miejsce do utrzymania. I, i jeśli nie było spadku, myślę, że nie powinno być awansów i w ogóle ta liga powinna być zamknięta, jakby sezon się nie odbył, moim zdaniem prywatnym, i zacząć wszystko od nowa e, w takim samym zestawieniu, jak zaczynaliśmy pół roku temu.
Mhm, właśnie w tej chwili.
Wtedy po prostu nie byłoby żadnych spekulacji, bo tak samo, e, <laughs> tak śmiesznie, to już tak bardzo żartobliwie mówię, e, jeśli by pandemia wpadła e, z końcem października i początkiem listopada, no to dzisiaj by był Ruch Zdzieszowice e, w drugiej lidze, bo byliśmy trzy tygodnie liderem i, i <laughs> ja mówię to już naprawdę w formie e, e, żartobliwej, ale, ale taka mogłaby być sytuacja i, i myślę, że, że drużyna, która jest na drugim miejscu czy trzecim, może być bardzo rozgoryczona, że, że, że taka jest sytuacja, a, a na pewno ci, co nie drużyny e, zostały utrzymane, no to myślę, że mają satysfakcję z tego, że, że e, w przyszłym sezonie mogą spokojnie znowu myśleć o trzeciej lidze. No. Nie ma złotego środka, to jest tylko moje prywatne zdanie i, i, i tyle.